Mariusz Grabowski po gali Tymex Boxing Night 10. Winowajca całego zamieszania, ale gala jubileuszowa i chyba udana.
Witam serdecznie. Tak jak pokazała gala, nie muszą boksować mistrzowie, żeby dawać emocje ludziom. I myślę, że tutaj walka wieczoru Damiana Wrzesińskiego pokazała, że bez sensu ściągać przestarzałych mistrzów, lepiej przywieźć zawodnika, który potrafi boksować, wiadomo, trochę innym stylem i show gwarantowane.
Damian otwarcie mówi o tym, że tych triumfów na rodzimej ziemi już dosyć i celuje w tytuł Mistrza Europy. To muszę zapytać się promotora, jaką promotor ma wizję na to.
No na pewno tak, bo już jakiś czas temu rozmawialiśmy z Damianem odnośnie walki o Mistrzostwo Europy, to jest jego marzenie, ale wiemy, że też chłopak jest ambitny, trenuje i też wiąże pracę zawodową z boksem. Myślę, że tutaj jest na ten moment taka najlepsza droga, bo wiadomo, że z boksa zawodowego w Polsce ciężko jest wyżyć, bo wiadomo, że tylko nieliczni mogą sobie na to pozwolić, ale myślę, że krok po kroku stopniowo dojdziemy do tego pasa Europy uprawnionego przez Damiana. No nie powiem, że przeze mnie też, bo wiadomo, że każdy pas w jakiś sposób cieszy i wiadomo, że zyskuje na tym i grupa i ja dlatego myślę, że tutaj będziemy starać się do tego pasa doprowadzić.
2020 rok to jest realna data?
No ja myślę, że tutaj jeszcze dzisiaj porozmawiam z Mateuszem Borkiem, bo być może zobaczymy, jak wszystko u Damiana dobrze, nie ma kontuzji, to może postaram się, żeby zaboksował w Dąbrowie Górniczej, ale nie wiem tego, muszę to przeanalizować z Mateuszem, przedyskutować, zobaczymy jak to będzie wyglądało. A co do pasa Mistrzostwa Europy w 2012, to ja myślę, że druga połowa jest realna.
Mhm. Po 2 latach na ring wróciła Sasza Sidorenko. Bardzo dobry występ, rywalka naprawdę niewygodna. Jakie są plany względem Saszy?
Saszy obiecałem, że po tej walce, po powrocie, jak dobrze będzie wyglądać, a wiemy, że sportowo prezentowała się przed macierzyństwem bardzo dobrze, dlatego dzisiaj też to udowodniła. I myślę, że tutaj akurat w przypadku Saszy będę już bodajże od poniedziałku rozmawiał, żeby dograć tą walkę o pas mistrzyni Europy i myślę, że się uda.
A są to jakieś najbliższe miesiące? Rok 2020, jak to wygląda?
Nie, to myślę, że to pierwsza połowa 2020 roku będziemy chcieli, być może nie na pierwszej gali Tymexu, ale na drugiej będziemy chcieli taką walkę zorganizować.
U nas.
No tak, to wiadomo, że przede wszystkim na początku i te pasy europejskie to ja staram się robić u nas. Wiadomo, że to jest też duży budżet, tak, bo wiemy, że czy obrona Mistrzostwa Świata przez Ewę Brodnicką, czy Mistrzostwa Europy, no to są duże koszta. Wiadomo, że nieliczni u nas w Polsce to robią. Mi się jakoś to udaje, jakoś mam na to jakieś finanse, mam sponsorów i myślę, że to dogrywamy. Dlatego myślę, że u nas ta walka jak najbardziej tak.
Pada wiele pytań na temat ewentualnego pojedynku pomiędzy Ewą Brodnicką a Saszą Sidorenko.
No wiadomo, z perspektywy promotora to chyba niekorzystna rzecz, ale czy w ogóle istnieje taka możliwość, żeby zestawić dwie panie?
Nie, myślę, że to jest tak naprawdę nierealne i nie po to organizujemy te walki o Mistrzostwo Świata, żeby po prostu zostawiać te dwie zawodniczki ze sobą, tym bardziej, że no, myślę, że to nie ten droga, bo wiadomo, każda zawodniczka ma swój charakter, ma swój styl i każda inaczej się promuje, dlatego myślę, że tutaj ta walka nawet jest nierealna i szybciej bym się składał przy walce Saszy Sidorenko z Piątkowską, jeśli taka propozycja by była, nawet porozmawiam z Saszą i ja złożę taką propozycję, że jeśli Piątkowska będzie jeszcze boksowała, to pod koniec przyszłego roku możemy taką walkę zorganizować.
Wiele było kontrowersji i przede wszystkim ze strony Michała Żeromińskiego i jego obozu na temat werdyktu w tej walce. Jak pan się na to zapatruje?
Wiesz co, ja myślę, że już jakiś czas, cały czas są protesty ze strony narożnika Michała już po pierwszej przegranej walce bodajże z Wrzesińskim, no wtedy i z Wierzbickim, wtedy bym powiedział, że mógłby być remis, później wiadomo, że druga walka z Wierzbickim przegrana zdecydowanie. No i następna walka, nie pamiętam z kim on boksował bodajże, z Wowkiem, no to wiadomo, z Wowkiem wiadomo, to zawodnik dwie kategorie wyżej, no to już nie dyskutuję o tym, to ten matchmaking tutaj był nietrafiony, Michał się zgodził, trudno, przegrał, ale z Grattim już widzieliśmy remis i myślę, że tutaj w tej walce ten remis jak najbardziej zasłużony.
Gratti.
Ja jestem też tego zdania, że tutaj nie było żadnej kontrowersji. Powiedziałem też do taty Michała, że po prostu no bez sensu lamentować i rozpaczać, bo ja powiem szczerze, że wiadomo, że ja powtarzam cały czas, w boksie zawodowym, tym bardziej na takim poziomie, jakim jest dzisiaj Michał Żeromiński, no nie ma pieniędzy, tak? Każdy musi pracować, gdzie przykładem jest Damian Wrzesiński, który walczył w walce wieczoru i pokazał charakter i pokazał, że można to powiązać. Dlatego płakanie cały czas, że już jestem w dobrej formie, a później po walce mówiłem, że przykładowo mnie nie stać na boksowanie na zawodowstwie, no to po prostu to zawodowstwo trzeba skończyć.
Mhm. Debiut zawodowy Laury Grzyb w grupie Tymex Boxing Promotion. Udany, TKO w pierwszej rundzie. A <laughs> jak pan się do tego odniesie?
No ja widzę, że Laura też jest showmanką i myślę, że tutaj trzeba iść też trochę w tą stronę, bo wiadomo, trzeba dać też coś kibicom. A co do rywalki, no wiadomo, że ta rywalka była po prostu na debiut w Tymexie Laury i wiadomo, że też że zawodniczka, która przyjeżdża na 4 rundy, to też nie będzie nie wiadomo co potrafiła. Tak? Teraz będę się starał, że jeśli bodajże Monika Gentili zbije wagę, to ją po prostu zaproszę na walkę, bo Laura jest gotowa na duże, duże wyzwania. Też po walce z nią rozmawiałem, po prostu też mówi, że no te przygotowania trochę na pewno przebiegły bardzo dobrze i mówi, szkoda, że nie przyboksowała dłużej. No ale myślę, że tutaj na początku roku zaboksuje i na pewno ta rywalka kolejna będzie wymagająca.
Czyli podsumowując, gala generalnie na duży plus.
No ja myślę, że tak, że staramy się za każdym razem robić gale, żeby były jak najlepsze dla oka, te walki, żeby były w miarę równe i wyrównane, bo wiadomo, że to wzbudzają emocje. I też to pokazała ta gala, dlatego że mówię, no nie muszą być nie wiadomo jakie nazwiska, żeby po prostu było show i kibice byli zadowoleni. Dlatego myślę, że idziemy dobrym tropem, nazwiska budujemy, bo dzisiaj Damian Wrzesiński, powtórzę to jeszcze raz, pokazał się na pewno z dobrej strony, Sasza Sidorenko z bardzo, bardzo dobrej, bracia Gibadło, no to powiem szczerze, że też trzeba w chłopaków inwestować. Nie wspomnę o Nowickim, który świetnie zaboksował z Nowakiem, a wcześniej wiadomo, że walczyli w boksie amatorskim i te walki były tak naprawdę wyrównane. A myślę, że tutaj wszystko na plus.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.